Siema. Pokaż mi swój filtr, panie majster. Co to takiego jest?
Co, szmatka?
Szmatka?
Kurwa, ty.
Ty, co ty robisz?
Odjebałeś tą kamerą, ty.
<laughs> I po benzynie. Dobra, starczy. No i litr wachy poszedł się jebać. To my będziemy bez przodu jeździć?
No. No kurwa, podkorek, ty. On tak nigdy nie miał.
Mm, za dobrze mu. Ty, co ty odjebałeś? Czemu to ma taki luz? Co? Czemu to taki luz ma? Ty tu musisz mieć jeszcze podkładkę pod to. W sensie między to. Chyba. Albo nakrętkę od dołu. Co to za stunt machine? Stunt machine. O. T N T. Kurde, to się powodzi w tym garażu. Yy, ten wariat. Lejek. Mogę odpalić?
No.
Robimy soundcheck. Równo jedziemy, nie?
No, tam zaraz mało ludzi łazi.
No to git.
Kurwa, rozlałem.
No i będzie jebać tylko. No. Siema majster. Vlog machine.
Może trochę w dół.
Właśnie on jest... Ta kamerka jest ogólnie taka...
Szerokokątna.
Ale chujowe te gripy są. Fajnie idzie.
Ale dalej go muli.
Muli go? To ładnie. Dobrze leci wariat. Zajebiście, już się nauczył. Pamiętacie, jak kiedyś jeździł? O, leci całą drogę. Kurde, szczur się nie przeciśnie. Dobry pion ma, nauczył się. Ale dla mnie to te gripy są chujowe, łapy sobie rozpierdolić idzie szybko. I hebel, pap, całą drogę przeleciał prawie. Wariat. Jeszcze leci. Skurwesyn. O, teraz dopiero mu upadł. Dobra, będzie wracał. O, jak zapierdziela, ale ma pion chłop, patrzcie na to.
Dawaj.
Łapa mnie boli.
Ale zajebiście leciałeś, ty. Całą drogę prawie, że.
Całą
No. Ej, wiesz...
Właśnie.
Miękka.
A tak to dobrze lata.
Siema majster, GoPro Machine. Dobrze lata. Fajne te klamki.
Co?
Fajne te klamki, ale nie będę cię ruszał.
Co? Tu na maksa, na szóstkę.
Klamki. Fajnie chodzi. Poszedł bokiem. Ale ma chujowy ten hamulec. I nadal go przerywa.
Muli go.
No. Znaczy, wiesz, ja nie chcę, nie chcę go jakoś bardzo wrzucać, bo mnie te łapy bolą, mi się boję bez kasku jeździć.
Bez kasku?
No.
Dlaczego?
W tym skuterze to jest inaczej też.
A, sanie włączyłeś.
Sanie, no.
No to, to będzie go mulić na sanie.
Tak?
Tak.
Tego ustawiłeś?
No.
Daj! Okej. Daj, polataj, polataj trochę, ja ci ponagrywam, dobra?
Dobra. Ale mi ten, pierdzi tu.
Co?
Wydech.
Weź jakąś pastę sobie. Taką do wydechów. Nasmaruj. Albo chuj wie, jakiś silikon.
Bo on jest w ogóle jakiś krzywy. A od tego, od, jak on się nazywa, Patryk Kodziński?
Tak? <laughs> Nie, ko... Co?
Wiesz który?
No?
To w... Stelaż do niego kupuję.
Od kołodzieja?
No.
A co on będzie spawał?
Nie, T N T.
Czy ma?
Ma.
Skąd on ma? On miał kiedyś w tym bobie. Ale on to zostawił?
No, i z niego.
Bez kitu on to zostawiał.
On będzie ten.
Ile dajesz?
Nie wiem, jeszcze nie powiedział.
Aha.
Do, do stówy mogę dać.
Nie, więcej bym chciał.
Za ten stelaż?
Ty pamucha coś działa, no. Pa, to, to jest maszyneria.
Zobacz jak ten. Pa to gościu.
Co to takiego?
Kierunkowskazy.
Kierunki działają?
No.
Zrobione? I co to takiego jest? Przerywacz?
Nie no. Idzie stąd. Patrz.
No, poka.
Idzie z zegara plus.
No.
Do te, prąd do tego i działa, kurwa.
No. <laughs> I luks. Tata ci tak zrobił?
Ja.
Ty?
No.
Pa, jaki ten. Czemu tak masz? Przecierało się? Tutaj się wyszlifowało.
Nie, bo to było malowane.
O.
Kurwa, co to jest?
Mucha. Ty ja za pół godziny mam być na chacie jakby co.
Dobra.
Bo muszę zjeść. Wtedy bym mógł jeszcze wyjść, byśmy coś nagrali. Ale to jak chcesz. Jakieś piętnaście, dwadzieścia minut jeszcze mi zostało. Łe! Łe! Dobrze! Zajebiście. Co? Masz blachę.
Co?
Jest blacha.
Próbować przytrzeć?
Nie przetrzesz. Za duży ten, za, za wysoko masz ją. Nie przetrzesz jej. Chyba żebyś się chciał wyjebać, to, to wtedy byś prędzej wydechem przyszlifowała.
Ale pion jest, nie?
No dobrze, w chuj. I nie gasie ci.
Co?
I w pionie nie gaśnie, więc zajebiście jest. <laughs> Zajebiście.
A wybij go od zera tak z kolana. Umiesz tak?
Nie rozumiem.
Od zera, jakbyś stał, co nie? Weź tak usiądź na kolanie i go wybij na koło od razu. Od zera.
W sensie o to?
No, umiesz tak?
W sensie jak?
No w sensie stoisz, tak jak teraz. Bierzesz jedno kolano, od razu go wyrywasz od zera. Nie jadąc.
Mam usiąść tak kolanami na siedzeniu?
No, no, no.
Czy o co ci chodzi?
No tak.
Jak?
No się...
Pokaż jak.
No w sensie... Normalnie, nawet jedną nogą możesz, nie? Czy stoisz, oddajesz mu gazu od zera. Na koło.
A, że wiem, o co ci chodzi. Nie, boję się.
Nie? No tak, tylko że z nogą.
Kurwa, teraz nie mogę złapać równowagi. Normalnie prawie żebym się zatrzymał.
Na tym. Tak?
Chcesz ty?
Nie, jeździ sobie.
Ja już się zmęczyłem tym.
No to wyodwróć go. Niech ci przestygnie.
Kurwa.
Kurwa. Ale dobrze na tym chodzi, nie?
Mm.
Na tym. Na stolarzu. Fajnie jeździ ten, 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 ta, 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 ta boosterka, powiem wam, panowie. Sorry ogólnie, że mm, znowu nie ma filmów na kanale, ale wyszła pewna sytuacja, jestem teraz w Polsce. Yy, nie będzie mnie do końca wakacji, a więc prawdopodobnie ten film dopiero widzicie, jak już jestem w Holandii. Więc sora za taki długi czas. O skurczesyn. Ja się wystraszyłem. <laughs> Jeszcze na gumę chłop próbował wyrywać. Ale cóż. Yy... Dajcie mi chwilę. Coś tam się ogarnie ogólnie. Nie mówiłem wam, ale pewien czas temu dostałem mandat na, na, na jogu. Jog też podszedł do Żyda.
O kur...
Wow!
Zajebiste wolne gumy robi. Zamulił. Dawaj jeszcze raz, albo jaraj laka. Na tym, na krawężniku.
Tutaj da radę. Więcej tego.
Więcej paliwa musi mieć. Tak mi się wydaje, bo go zalewa, znaczy nie zalewa.
Się więcej z wydechu leci niż z opony.
Nie. Dawaj pod ten, słupek. A weź go na ssaniu, jak będziesz palił może.
No wiem.
Spróbuj. <laughs> I po jajcach.
Jak śmierdzi.
No, opona.
Kurwa, jebana krzak.
<laughs> Co to jebałeś? <laughs> Dobrze, pan, jest i zajawka. Tak to powinno być, a nie granie w komputer, na komputerze, granie w gry, siedzenie w domu. Tu jest prawdziwa zajawka. Trochę adrenaliny, trochę zabawy z policją, trochę zabawy w garażu, w sumie najwięcej. Zabawy na ulicach. Wiecie, to wszystko.
Kurwysyn.
Co zamulił? A co?
Ściąga go.
Co?
Ściąga go.
A.
Na lewo.
A ile masz powietrza? Za dużo masz.
Dużo?
Spuść se, no. Ja to latałem prawie że na flaku. To mój tata mówi, co ty tak ten? Co ty w ogóle powietrza nie masz? Dopompuj sobie to. A ja tam normalnie nogą wciskałem, to pół opony wlatywało do środka.
I co, kupujesz coś teraz?
Nie, już nie. Samochód. Robię prawko.
Jaki?
Nie. Go, Golfa jedynkę.
Saba.
Właśnie, ej, twój tata nie chce kupić Golfa jedynki w cabrio? Takiego do odrestaurowania?